Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. W naszych placówkach i sklepie online możesz kupić akcesoria i gadżety związane z kryptowalutami. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy!
I witam tam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, Dzień dobry Krypto. Dzisiaj mam wiadomości na 14 lipca 2019 roku, niedziela. Nie ma tych dużo wiadomości, także na spokojnie sobie tutaj poradzimy, może w 20 parę minut. Nie wydaje mi się, że będziemy dłużej. W niedzielę odpoczywamy, a krypto nie śpi, także mamy ten krótki spot <laughs> z wiadomościami. Zobaczmy, co tutaj się dzieje, jeżeli chodzi o CoinPaprikę. Bitcoin 11 299 dolarów, czyli w ostatnie 24 godziny minus 4,64%. Market cap 312 miliardów dolarów, czyli minus 3,47% w dół. Te projekty, które sobie najlepiej poradziły: Electroneum 8%, Ravencoin 8%, Bytecoin 5,62%. Te projekty, które sobie gorzej poradziły, to jest XMAX minus 12, Energy albo Energy minus 12 i Crypto.com minus 11. Mamy też tutaj Neo, zobaczcie, duże straty też na kryptowalutach. Zobaczmy, co się też działo przez chwilę na Whale Alercie. Zostało dodrukowane 5 miliardów dolarów, jeżeli chodzi o Tether. Na szczęście to był tylko błąd, bo zaraz było wypalone kolejne o 4,5 miliarda i 500 milionów. Także chcieli wydrukować tylko 50 milionów. Ktoś chyba dał parę zer za dużo. To taka, wiecie, na spokoju pomyłeczka. Od razu tutaj to zrektyfikowali. Mimo tego, że od razu po dodrukowaniu tyle Tethera Bitcoin wzrósł o 3%. Zobaczcie, tutaj mamy na wykresie w momencie, kiedy dodrukowali 5 miliardów, zobaczcie, jaki wystrzał na Bitcoinie. I zaraz, nie, nie, to tylko pomyłka. Tak naprawdę ta osoba, co tu pisze, to jest taki shit show. Jak można być tak nieodpowiedzialnym z drugiej strony? No, może chcieli tutaj liczyć właśnie na taki wzrost delikatny, albo ktoś faktycznie się tutaj pomylił. Dlatego, że Paolo Ardoino to jest CTO Bitfinexa z Londynu, który mówi: o, przepraszamy, to była tylko pomyłeczka, mieliśmy wydrukować 50 milionów, wyszło 5 miliardów, bo przesyłamy z Omni na Tron i dlatego potrzebowaliśmy tylko 50 milionów. <laughs> No jestem ciekaw, jak na to zareaguje już jutro, powiedzmy, Twitter. Cel 207 dodaje wiadomość, nie ma ulicy, nie ma alt sezonu w tym momencie. Zobaczcie, Google Search, jak tutaj się kształtował w 2017 roku, a gdzie jesteśmy teraz? Praktycznie nadal na samym dole, także widzimy, że ta ulica się jednak nie zapakowywuje w tym momencie, więc zdaniem Cel 207 też nie będzie alt sezonu, dopóki ulica nie zacznie wchodzić w krypto. Charlie Bilello dodaje wiadomości o tym, ile mogliśmy zarobić od początku roku na danych aktywach. Bitcoin 206%, ropa naftowa 30%, potem już jest tylko niżej, Nasdaq 26%. Zobaczcie, spauzujcie na chwilę, zobaczcie, złoto też tutaj mamy 10%, tak czy tak można było troszeczkę zrobić nawet na złocie S&P 500 21%. Czyli nic nie równa się z Bitcoinem, który od samego początku roku wyskoczył na 206%. CryptoBatsman dodaje, że BNB wyprzedza EOSa na szóstej lokacie, czyli BNB z EOSem się zamienia, czyli mamy flippening, ale od tego momentu już tutaj widzę, że wszystko wróciło do normy. Na siódmym miejscu Binance Coin i EOS na szóstym. Ale połączmy kropki z Tetherem. Dlaczego? Josh Rager dodaje wiadomość praktycznie parę godzin temu, czyli mamy drugą 44, parę godzin temu, że Bitcoin musi się utrzymać na dziennej, na 10 900, żeby być nadal, powiedzmy, w pozytywnym wzroście. I jeżeli chodzi o tygodniową świecę, musimy dojść do, powiedzmy, jeszcze kolejnych 300-400 dolarów, do 11 650 około. Powinniśmy się gdzieś tutaj zamknąć. I w tym momencie Bitcoin kosztuje, powiedzmy, średnio 11 311. Parę godzin temu został dodrukowany Tether, tak? 2 godziny. Był poniżej 10 900, widzicie? Parę godzin temu. I ta pomyłka mogła spowodować to, że Bitcoin odrabia 3% i na dziennej zamyka się na 11 200. Ciekawe, co? Teraz widzimy, komu może zależeć na tym, żeby Bitcoin fajnie wyglądał na wykresie. Oczywiście możemy tutaj spekulować, że to jest pomyłka, tak? No ale z drugiej strony warto łączyć fakty. Jak patrzą na to analitycy techniczni, to 10 900 miało zostać ustalone. Parę godzin temu widzieliśmy, że Bitcoin kosztował 10 800, brakowało tam parę stówek, ale po drukowaniu Tethera, powiedzmy, doszło wszystko do 11 300, 3% w górę. No i tutaj na wykresach nadal świetnie się zgadza. A potem po prostu odrzucili Tether, czyli wypalili Tether, bo to była tylko pomyłka. Nie chciałbym tutaj oczywiście siać FUD-u, jak to zawsze Niektórzy tutaj uważają, że po co za dużo mówić o rzeczach niektórych w krypto, ale dajcie znać, co wy myślicie w komentarzach. Czy to było specjalne zagranie z Tethera, czy po prostu nie, no ktoś pomyłkę zrobił na 5 miliardów dolarów w Tetherze, miało być tylko tak naprawdę 50 milionów. Jak często się robi takie pomyłki? Ja widziałem ją po raz pierwszy. Tokeneo News dodaje wiadomość, komisja w Senacie USA popiera ustawę o blockchainie. Senacka Komisja do Spraw Handlu, Nauki i Transportu zaaprobowała ustawę o blockchainie w Stanach Zjednoczonych. Ustawa, jak donoszą media, ma po raz pierwszy jednoznacznie zdefiniować blockchain w USA na poziomie federalnym. Ustanowi również specjalną grupę badawczą w Departamencie Handlu. Jej członkami mają zostać przedstawiciele federalnych agencji, które mają doprowadzić do swojej działalności rozwiązania oparte na blockchainie. Organizacje pozarządowe również mają się włączyć w pracę nad tymi rozwiązaniami. Będą wśród nich m.in. twórcy oprogramowania, producenci technologiczni i dostawcy usług technologicznych. W ciągu roku od uruchomienia prac zespołu grupa ma dostarczyć Kongresowi USA raport z propozycją ostatecznej definicji blockchaina. Ponadto raport powinien też zawierać rekomendowane sposoby badań nad systemem rejestrów rozproszonych i jego wpływem na poszczególne aplikacje. Ważne są też propozycje wykorzystania rozwiązań opartych na blockchainie przez agencje, które będą współtworzyć powyższą grupę. Widzimy, że Stany Zjednoczone też już zaczynają się tutaj spieszyć, jeżeli chodzi o regulację w blockchainie. Świetnie. Teraz przejdźmy też jeszcze na BitHub, gdzie praktycznie już któryś dzień z kolei mamy kolejne informacje, jeżeli chodzi o Bitmarket. Teraz do wszystkich poszkodowanych w sprawie Bitmarket mamy tutaj wniosek o przejęcie sprawy przez prokuraturę rejonową i prosimy o wysłanie maila o następującej treści na adres biuro podawcze pk.gov.pl. I tutaj macie, powiedzmy, taki wzór, jak on ma wyglądać. Najlepiej, żeby wyglądał podobnie, oczywiście swoje dane dajecie tutaj i wtedy wysyłacie go na dany adres. Celem tego działania jest doprowadzenie do przejęcia sprawy przez prokuraturę krajową. Powodzenie tego działania zależy w głównej mierze od ilości zgłoszeń, które wpłyną do prokuratury. Także resztę możecie sobie oczywiście przeczytać tutaj na BitHub. Tak samo zobaczmy też na Reddicie, co tutaj słychać, a więc mamy ciekawą historię z gołębiem w tle, a więc ktoś tutaj woła, jesteś tylko głupim gołębiem. No i co z tego? Kupiłem bitcoina w 2009 roku. <laughs> No i odleciał helikopterem. Cointelegraph dodaje wiadomość o tym, że w Gruzji nie zapłacimy podatku od kryptowalut. I tak samo od górnictwa. Mamy nowe prawo, które wejdzie pod koniec tego miesiąca, że jeżeli zarabiamy na kryptowalutach, czy może na kopaniu kryptowalut, nie będziemy płacić podatku w tym kraju. No, Eldorado. Bitcoin.pl.org giełda BitMEX przyznała dotację w wysokości 60 tysięcy dolarów. Giełda BitMEX, której właścicielem jest spółka HDR Global Trading Limited, ogłosiła dotację w wysokości 60 tysięcy dolarów dla dewelopera Bitcoin Core Michaela Forda. Fundusze pomogą mu w przeprowadzeniu prac nad projektem. Michael Ford, znany również pod pseudonimem Funquake, jest współtwórcą Bitcoin Core od 2012 roku, a ostatnio został dodany do listy specjalistów do spraw wsparcia projektów oprogramowania. HDR Global Trading Limited oświadczył w oświadczeniu, że firma jest dumna, że może wspierać rozwój Bitcoin i pomóc jej w dalszym skalowaniu stabilności i prywatności. Zgodnie z warunkami umowy Funquake nie powinien uczestniczyć w projektach innych niż Bitcoin Core. HDR Global Trading Limited, podobnie jak wszystkie inne firmy w przestrzeni kryptowalut, jest w dużym stopniu zależna od pracy wolontariuszy koderów, którzy są zaangażowani w misję i ideały Bitcoin. To trudna i wyczerpująca i często niewdzięczna praca, dlatego uważamy, że obowiązkiem korporacji jest oddanie hołdu projektom, które im pomogły i z których pochodzi ich model biznesowy. Bez milionów bezpłatnych godzin pracy dla twórców projektów open source, które leżą u podstaw naszych systemów operacyjnych, serwerów internetowych, narzędzi i samego Bitcoina, platforma handlowa BitMEX po prostu nie istniałaby. Nie zapominamy o tym darze, powiedział CTO i współwłaściciel firmy Sam Reed. W maju tego roku BitMEX wsparł również Instytut Technologii z Massachusetts. Także widzimy, że nie tylko zarabiają, ale też oddają te pieniądze. Ale jaka to jest cząstka, powiedzcie mi, 60 tysięcy dolarów. Daily Hodl i Brad Garlinghouse, czyli Ripple i XRP. Mowa tutaj o Twitterze od Brada Garlinghouse'a, który tak naprawdę dziękuje the FCA, czyli podmiotowi odpowiedzialnego za wprowadzanie prawa, na przykład w kryptowalutach. Mówi, że porównują Ethereum, które w tym momencie jest utility token, zdaniem oczywiście regulatora w Wielkiej Brytanii, i widzi podobieństwa do tokena XRP. Także cieszy ten fakt, że może tutaj od tej strony prawnej będzie tutaj wszystko ok i nie będzie to traktowane jako powiedzmy XRP i security w jednej parze. Jeżeli chodzi o Litecoin, mamy travale.com, która mówi, że najczęściej, jeżeli osoby bukują hotele z Litecoina, to one są w Hongkongu albo wakacje, czyli to jest pierwsze miejsce albo pierwszy wybór ludzi, którzy za pomocą Litecoina używają Travale i właśnie wyjeżdżają najczęściej do Hongkongu. W Tronie mamy cotygodniowy update, także możecie wyjść oczywiście na raport, z tego dokładnie dowiedzieć się, co się wydarzyło w Tronie. Będzie dodany link, także możecie wejść do osoby, które oczywiście mają Trona i są zainteresowane tym projektem. Ok, mamy wiadomości 11 minut, wow! Jeszcze tego nie było, żeby było tak mało wiadomości w niedzielę, ale przejdźmy może na polskich youtuberów i komentarze troszeczkę więcej przeczytamy, przynajmniej będzie interakcja z wami. FX Max, co to jest Bitcoin? BTC, kurs Bitcoina od zera. Jeden dalej jest Mike Satoshi, Crypto Newsy, Binance z lewarem, IRS poszukuje portfeli, Trump o Bitcoinie. Mam jeszcze sprawozdanie z Kryptostoku, relacja wideo ze spotkania i Scam Alert. Oszuści podszywają się pod stronę bithub.pl na Facebooku.
Dalej jest jeszcze kryptokamikadze, jaja ze stali plus cierpliwość i sukces w krypto murowany. Także musicie mieć jaja ze stali, a my przechodzimy żwawnym krokiem do komentarzy. A, jeszcze o czym bym zapomniał, a więc Wojtek Wojtek wysłał ciekawą wiadomość. Zobaczcie, ale czad, pochodzę z gminy Grębów, ludzie w panice nie wiedzą, co robić, ale ktoś wyszedł do kamer i powiedział, że środki są zabezpieczone, więc wszystko powoli wraca do normy. Czyli to, co mówiliśmy wcześniej, ja sobie tylko ściągnę, czyli historia tego banku okazała się prawdą. Zobaczcie.
Od początku tygodnia pojawiały się pogłoski o kłopotach banku, a klienci tkwili w kolejkach, by wypłacić gotówkę. Zarządzający uspokajali. Prokuratura wszczęła śledztwo. Straty banku są liczone na 17 milionów złotych. Paweł Gadomski.
Choć nie był to kot w worku, tylko żywa w nim gotówka, którą kilka razy w ostatnich dniach dowożono do Grębowa, to obawy mieszkańców o przyszłość tutejszego banku spółdzielczego okazały się uzasadnione.
Widać, jak się ludzie zachowują, nie? Każdy się denerwuje, czy młodszy, czy starszy.
Stanie po pieniądze w kolejce przestało mieć tu sens, bo Komisja Nadzoru Finansowego nie tylko zawiesiła działalność banku, ale też wystąpiła o ogłoszenie jego upadłości z powodu sytuacji finansowej.
Nie reguluje on wobec deponentów swoich zobowiązań w zakresie wypłaty środków objętych ochroną gwarancyjną.
Jak się właśnie okazało, prokuratura prowadzi postępowanie w sprawie udzielonych z kasy banku pożyczek na kwotę ponad 17 milionów złotych.
Były przyznawane po pierwsze wbrew obowiązującym w banku procedurom wewnętrznym, w tym instrukcji bankowej. Po drugie, były przyznawane osobom bez sprawdzenia ich wiarygodności kredytowej.
Co ciekawe, w całej sprawie prokuratura wszczęła postępowanie w zeszły piątek, a już dzień później plotka o nieprawidłowościach w banku zaczęła krążyć wśród mieszkańców Grębowa. Nawet wójt gminy, która trzymała tu pieniądze, twierdzi, że o kłopotach banku słyszał już kilkanaście dni temu.
Ale ja z racji pełnionej funkcji jestem oporny na plotki.
Które jednak się potwierdziły. Tym, którzy przed zawieszeniem działalności banku nie zdołali wycofać z niego swoich pieniędzy, w ciągu tygodnia ma je wypłacić Bankowy Fundusz Gwarancyjny.
Ich pieniądze są objęte gwarancjami Bankowego Funduszu Gwarancyjnego do 100 tysięcy euro.
Czyli do równowartości około 430 tysięcy złotych. Tak jest w przypadku każdego klienta banku czy skoku. W Grębowie ludzie zwykle nie trzymali w banku aż tak dużych kwot, ale nawet odzyskanie zawczasu 1500 złotych cieszy. Były zarząd banku powiedzieć tego raczej sobie teraz nie może. Podobno w każdej plotce jest ziarno prawdy. Mieszkańcy Grębowa, którzy plotkami żyli od tygodnia, mogą powiedzieć, że tych ziaren uzbierał się u nich cały worek. Paweł Gadomski, Wydarzenia.
Czyli plotka okazała się prawdą, ale wiecie, że jeżeli chodzi o system bankowy, tam jest zabezpieczenie na temat, powiedzmy, funduszu bankowego, który wypłaca 100 tysięcy euro na dane konto, więc ci ludzie przynajmniej mają potwierdzone to, że jeżeli ktoś nie miał więcej niż 100 tysięcy euro na koncie, to dostanie te pieniądze z powrotem. W krypto tego nie mamy, więc dlatego warto chuchać, dmuchać na zimne. Wujek Damian, intro jak zawsze niewąskie. Co do zmiany prędkości odtwarzania, ja cały czas oglądam na 2.0, czyli 2x z powodu braku czasu. Kwestia przyzwyczajenia i da się wszystko zrozumieć, więc po zmianie na 0,5 brzmi normalnie. <laughs> Także niektórzy z Was oglądają cały czas na 1,5 szybkości albo 2.0. Jeżeli umiecie się skupić, nie ma problemu, możecie oglądać nawet na 5.0, jeżeli będzie to kiedykolwiek możliwe. Peter KS, hej, końcówka filmu rozbawiłeś mnie do łez. Moim zdaniem ex aequo numer 1 jesteś ty wraz z Kamilem. Pozdrawiam całe grono. Ja swój głos oddaję Kamilowi, bo wydaje mi się, że wygrał. Troszeczkę niepotrzebnie się śmiałem, bo przynajmniej dałem wam kierunek. Następnym razem będę twardy jak skała, nie będę nic pokazywał. <laughs> Mike Satoshi, o, widzę jest. Uśmiałem się z tą połówką, aczkolwiek trafiłeś jak ten film, w którym wyjątkowo wolno mówię. Przy normalnym tempie mówienia to ludzie oglądają mnie na 0,5. <laughs> Dokładnie. Maciej Szał, spróbowałem na prędkości 0,5 i się popłakałem. Fenio, to jakby przerobić intro, to komedia super. No wiem, bardzo dużo osób już mówi, że faktycznie na połówce lepiej się słyszy. Change Name dodał, mistrz połówki to akurat blog prezesa, pozdrawiam. Nie no, blog prezesa teraz już bardziej powiedzmy optymistyczny jak był kiedyś, także na spokoju. Przejdźmy jeszcze do dwóch zdecentralizowanych komentarzy na koniec. Te osoby, które zostaną wylosowane, będą miały po prostu szczęście w niedzielę. Także Bartek Raźnikiewicz, brawo Flying Atom. O, przynajmniej pozdrawiamy Flying Atom. Zobaczmy jeszcze oprócz tego, kto tu wygrał. Ty. No, teraz. Kamil Słaby. Sprzątam mieszkanie. <laughs> Wiem, do czego to było, bo nie było dzisiaj audycji od razu i pewnie niektórzy, którzy sprzątali mieszkania, wiedzą, że czasami Dzień Dobry Krypto wychodzi i potem dwie audycje później, ale nie w sobotę. W sobotę i w niedzielę jest ich mniej, ale tak czy tak, dwie audycje to nie jest źle, jak na weekend. Także sorry, Kamil, że nie mogłeś posprzątać mieszkania z nową audycją. Następnym razem w środę albo w czwartek sprzątaj i na pewno będziesz miał więcej tych audycji. Doszła jedna osoba do Patronite, także dziękuję, już jest 121. Zobaczcie, a pomału do celu, a tam będzie nas wielu. Okej, także mamy wiadomości. Dajcie znać, co myślicie o tym Tetherze, bo zaciekawiło mnie to też oczywiście. Życzę wam wspaniałego dnia i pamiętajcie, dokładnie, zostańcie z Bitcoinem.